Witam Państwa. Kibice już nie mogą doczekać się dzisiejszego spotkania. Fani są gotowi, widzowie również. A ty, Roman?
Witaj, drużyny, trenerzy i sędziowie są gotowi. Możemy więc zaczynać.
Nie wszyscy piłkarze są w najlepszej formie fizycznej, ale w kolejnych spotkaniach powinno z tym już być zdecydowanie lepiej. Rozpoczynamy mecz, z którym wszyscy wiążą wielkie oczekiwania. Oba zespoły liczą na udany początek spotkania. Oczywisty faul. Tracą posiadanie piłki. Ma miejsce na strzał. Sanz. Nadal w posiadaniu piłki. Endur. Czy odda strzał na bramkę? Wybicie poza bramkę przez bramkarza. Róg. Próbują przyłapać ich na braku krycia. Co teraz zrobi? Tuż obok bramki.
Pokazał tym, że obrona jest dziurawa, ale może żałować, że nie zdobył bramki.
Podprowadził piłkę do przodu. Bramka jest w jego zasięgu. Dobre zagranie obronne. Przejął wolną piłkę i posłał ją na aut. Bramkarzowi zapewne ulżyło. Istotne przejęcie piłki na polu karnym. Przeciął podanie. Pagis. Prostopadłe zagranie. Nadzwyczajna bramka! Gol na otwarcie. Uderza piłkę prawą nogą.
Prowadzą. Czy strzelą kolejnego gola i rozwieją wszelkie wątpliwości? Upłynęło trzydzieści minut pierwszej połowy. Przebija się przez linię obrony.
Szybko musi podać, inaczej wypracowana przewaga zostanie zaprzepaszczona.
Czy sprawdzi formę bramkarza? Dość niezwykłe! Powiększyli swoje prowadzenie. dziesięć minut do zakończenia pierwszej połowy. Jego druga bramka w meczu. Mają teraz dwubramkową przewagę, jest dwa do zera. Ibrahima Bangura. Matuidi. Zdecydował się na długi rajd. I znów piłka przy jego nodze. Może to okazja do strzelenia bramki. Mistrzowsko zażegnał niebezpieczeństwo. Pagis. Szaleje na boisku. Mamy jeszcze przynajmniej dwie minuty gry. Przejął i ma dobrą pozycję do ataku. Sędzia gwizdże koniec pierwszej połowy. Wypada nam jedynie poczekać, czy trenerzy wpłyną jakoś na grę swoich drużyn w drugiej połowie. Roman, kilka słów komentarza a propos tej połowy.
Wiem, że najbardziej liczy się wynik, ale
Piłkarze wznowili grę. Oby czekało nas emocjonujące widowisko. W przerwie nastąpiła zmiana stron boiska. Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem. Wiedział, że poleci ona daleko od prawego słupka. Szuka wsparcia ze strony kolegów. Wspaniała piłka do środka. Padła! To ich trzecia bramka! W tej chwili pewnie prowadzą. Zaraz po przerwie. Wspaniała bramka w wykonaniu napastnika. Uzyskali trzybramkowe prowadzenie. To z pewnością kończy emocje. Zgadzasz się?
można tak pomyśleć, to było wspaniałe widowisko.
Pagis. Doskonała piłka. Ach, siedzi! Co za bramka! Po prostu nie mogą przestać strzelać goli. To jego trzecia.
Ten mecz.
Jest cztery zero. Zaszaleli dzisiaj pod bramką. Matuidi. Sanz. Doskonale prowadzi piłkę. Niong. Podaje na skrzydło. Nadzwyczajna bramka! Ciężko sobie wyobrazić, żeby mieli to wszystko teraz zmarnować. To jego druga bramka dzisiaj. Ich przewaga nie podlega dyskusji. Szybkie wyjście dało początek kontratakowi. Dociera do pola karnego. Umieścił ją w siatce. Znowu zdobyli bramkę. To druga bez żadnej odpowiedzi rywala. siedemdziesiąt minut meczu za nami. Zdobył swoją czwartą bramkę dzisiaj. Fewr. Dobry odbiór. Przed nami ostatni kwadrans. Trafił w rywala. Mamy faul. Chyba dostanie żółtą kartkę, a jednak nie. Arbiter nie wyjmuje kartonika, ale następnym razem może się już nie zawahać. Prostopadłe zagranie. Strzelił, ale bramkarz widział, że piłka minie bramkę.
Chyba napastnik nam tu nieco spanikował. Czasami sytuacja sam na sam bywa trudniejsza, niż nam się wydaje.
Niong. Teraz na pewno trafi do siatki. Jest! Chyba im się uda. To hat-trick. Fewr. Ciągle w posiadaniu piłki. Atakuje. Nie trafił w piłkę i sędzia przyznaje rzut wolny.
Drybluje środkiem boiska.
Ach, cóż za szansa.
Bramka jest w jego zasięgu. Słupek. Może się uda. Umieścił ją w siatce. W tej chwili pewnie prowadzą. W ostatnich kilku minutach. Światowa klasa. Fewr. Dodatkowe cztery minuty spotkania na tablicy.
Pozostaje jeszcze mnóstwo czasu w tym meczu.
Mknie do przodu. Dobrze poradził sobie z tym zagrożeniem. Sędzia gwizdkiem kończy to spotkanie. Ani przez chwilę ich dominacja nie podlegała dyskusji i odnieśli łatwe zwycięstwo. Roman, czy twoim zdaniem mecz przebiegał w zgodzie z oczekiwaniami?
Raczej tak, jednak nad kilkoma aspektami gry muszą jeszcze popracować.
Fani pomału opuszczają stadion, a ja chciałbym podziękować Romanowi siedzącemu tu obok mnie.
Doskonale się bawiłem, Mateusz. To był piękny wieczór pełen doskonałej piłki.
Od nas obu i od zespołu Konami. Do usłyszenia. Dobranoc Państwu.